No, witajcie. Co wam mogę powiedzieć? No to, że w pewnym sensie no nie popieram na przykład takich rzeczy jak jakieś, no nie wiem, zamachy, yy, czy w ogóle, w ogóle terroryzmu nie popieram, ani nie popieram yy, przede wszystkim yy, islamizacji. Dobrze się stało, że tego, yy, że Unia Europejska podjęła tak radykalne kroki, jakim jest nawet y, postawienie kontroli na granicach. Bardzo mnie to cieszy ten fakt, ponieważ i ja, y, jak i inni moi rodacy, chcemy żyć bezpiecznie. Chcę też żyć bezpiecznie, dlatego że suwerenność Polski, tym bardziej suwerenność Polski leży mi na sercu. Chciałem y, po prostu już dawno o tym powiedzieć, żeby y, co niektórzy się obudzili, że tak, tak powiem, i zaczęli walczyć o naszą suwerenność.